Więc pijmy zdrowie, szwoleżerowie, niech smutki zginą w rozbitym szkle. Gdy nas nie będzie,
Mała garść wspomnień z racji święta. Pamięć ciut jeszcze tym się karmi. 40 lat. Tak, wciąż pamiętam. Po 2 tygodniach byłem w armii. Oficer w perspektywie. Monż, Monż Stanu. Ze mną całe wojsko. Poznań, Opole, marsz na Śląsk. Broniłem Polski. Tak, przed Polską. Raz marsz przez miasto, raz marsz w pole. Wszystko jak dziś, też zgodne z prawem. Jaruzel, Czesiek, Bolek, Olek, też Monży Stanu. Większe nawet. Tam raj się tworzył i to szczęście, co nieraz się przeradza w kino. Dzisiejsze Monży jeszcze większe. Rafał tak wielki, że odpłynął.
Więc pijmy zdrowie, szwoleżerowie, niech smutki zginą w rozbitym szkle. Gdy nas nie będzie, nikt się nie dowie, czy dobrze było nam, czy źle. Gdy nas nie będzie, nikt się nie dowie, czy dobrze było nam, czy źle.